Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym, abyśmy rozważyli trzy wersety z listu do Kolosan z trzeciego rozdziału od 22 wersetu. Czytamy tam o sługach, o postawie sługi, gdzie apostoł Paweł mówi tak. Słudzy, bądźcie posłuszni we wszystkim ziemskim panom, służąc nie tylko pozornie, aby się przypodobać ludziom, lecz w szczerości serca jako ci, którzy się boją Pana. Cokolwiek czynicie, z duszy czyńcie, jako dla Pana, a nie dla ludzi, wiedząc, że od Pana otrzymacie jako zapłatę dziedzictwo, gdyż Chrystusowi Panu służycie. Inaczej mówiąc, apostoł Paweł zachęca nas do tego, żeby nasza służba była służbą chętną, wykonywaną z radości. Zobaczcie, że w dzisiejszym świecie świat uczy, że nie można służyć, że trzeba walczyć o przetrwanie, że musimy rywalizować ze sobą, aby pokazać swoją wartość. I takie patrzenie na służbę przynosimy do Kościoła. I wtedy jest trudno nam rozwinąć postawę sługi, o której mówi apostoł Paweł, do momentu, dopóki nie przemienimy umysłu i nie przestaniemy patrzeć na służbę w Kościele przez pryzmat tego, jak uczy nas świat. Dlatego też jako uczniowie Pana Jezusa Chrystusa i Jego naśladowcy bierzmy przykład z Niego. Pan Jezus jest przykładem człowieka doskonałego również w służbie innym. Warto sobie dzisiaj zadać pytanie, jak służę? Chętnie, z radością? Czy służę, żeby przetrwać? Czy służę, aby rywalizować z kim, aby pokazać swoją wartość? Warto sobie dzisiaj zadać to pytanie, bo Boże Słowo mówi nam o tym, że mamy służyć, że cokolwiek robimy, mamy to robić z serca, tak jak dla Pana, a nie dla ludzi. Świadomi, że od Pana otrzymamy nagrodę, zapłatę, służąc Chrystusowi jako naszemu Panu. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.